Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, rozpoczynam cykl takich nagrań zgodnie z obietnicą. Pokażę Wam, jak wygrywać z Akademią Gry, bo są jeszcze osoby, które jakby nie wiedzą tego, nie rozumieją do końca koncepcji, jaką ja prezentuję, więc pokażę Wam kroczek po kroczku. Zaczniemy od absolutnie najbardziej popularnej wyszukiwarki, takiej, który, którą posiada naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo ludzi i pokażę Wam od TSUNAMI, jak można na niej zarabiać. Słuchajcie, Akademia Gry ma już pięć lat. Przypominam, teraz są promocje gwiazdkowe. Link do promocji jest pod tym filmem. Jeśli jeszcze Cię nie ma w Akademii Gry, zapraszam serdecznie. Wciśnij przycisk sprawdź i zobacz, co tam się dzieje po drugiej stronie, jak gramy, co gramy, jakie mamy patenty, jakie mamy wędki, jak wygląda słynna wędka pana Stanisława i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, po wejściu na stronę akademia gry kropka p l możecie się tutaj zapoznać, poczytać o nas generalnie, jak o mnie, jak to wszystko się zaczęło i tak dalej. Możecie się zapoznać z ofertą, ze sklepem, z opiniami, zobaczyć, jakie mamy wygrane kupony. Tu prowadziłem taki blok typy, ale nie wiem, czy z tych typów ktoś korzysta. Póki co tam był komplet. Mm, więc słuchajcie, zdecydowanie polecam Wam, jeśli nie ma Was jeszcze w Akademii Gry, absolutnie Wam to polecam z całego serca, skorzystać z gwiazdkowej promocji i dołączyć i wykupić One Pass Premium. To jest wiedza taka naprawdę ogromna, dwudziestoparoletnia. Są tam gotowe patenty, gotowe przepisy na to, jak można wygrywać. I zacznijmy od tego. Słuchajcie, żeby wygrywać z Akademią Gry, należy mieć plan. To nie jest gra dla takich osób, które przyjdą, wpadną, gdzieś tam na sygnalu rzucą hasło, to co dzisiaj gramy, a to dzisiaj gramy to i to i tak po prostu, wiecie, strzały znikąd. Dzisiaj zagram za pięćdziesiąt, jutro za trzysta, pojutrze zagram za dwadzieścia, a po pojutrze za pięć. No nie, to jest w ogóle taka osoba skazana od razu na porażkę. Ona raczej nie dostrzeże wartości tej akademii i ona będzie się frustrowała na przykład przegranymi, które oczywiście w zakładach bukmacherskich są. Słuchajcie, najważniejsze jest mieć plan, przeznaczyć sobie jakiś budżet na grę, na przykład tysiąc złotych i założyć sobie, że na najbliższe wakacje dwa tysiące dwudziestego szóstego na tych zakładach zarobię sobie na super fajne wczasy, na przykład w Turcji, polecam, super hotele, wypasione naprawdę, y, tematy, warto, kto nie był, polecam, polecam sieć hoteli Delfin, absolutna petarda i myślę, że bez większych problemów możecie w takiej Akademii Gry sobie na takie wakacje zarobić. Czyli punkt pierwszy, Warto mieć wiedzę z OnePass Premium, tu w ofercie kursy i wiedza. Od tego zdecydowanie polecam zacząć. Jak już sobie przerobisz ten OnePass Premium, który ma kilkadziesiąt lekcji, kilkadziesiąt różnych wędek sprawdzonych, yy, które w dystansie naprawdę działają. Każdy, kto się uczepi chociażby takiej wędki pana Stanisława, to będzie w dystansie wygrywał. Oczywiście dużo ludzi nadal mm, popełnia ten kardynalny błąd pod tytułem wchodzi do Akademii Gry, nie wiem, zagra dwa pierwsze mecze z jakiejś tam wędki, te mecze mu nie wejdą i on od razu stwierdza w swojej głowie, e, bez sensu, to ja myślałem, że wejdę do tej Akademii Gry, a tu będą po prostu trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku wygrane. No nie, tak oczywiście nie jest, jeśli tak myślisz, no to w ogóle zakłady nie są dla ciebie, to przerzuć się na szachy, na przykład polecam, fenomenalna gra. Słuchajcie, jak będziecie już mieli ten OnePass Premium, zdobędziecie tą wiedzę, macie dostęp, wejdziecie sobie później w swoje kursy. Tutaj po wykupieniu takiego dostępu do OnePass Premium system stworzy Wam konto, później się zalogujecie, dostaniecie na swojego maila login, hasło i będziecie mogli wejść do zakładki Moje kursy i tam będziecie już mieli naprawdę gigantyczną porcję wiedzy dostępną dla Was dwadzieścia cztery godziny na dobę. Dostaniecie też linka na Signala, gdzie będziecie mogli podejrzeć, jak grają najlepsi, ale też niestety jak grają, mm, mówiąc yy, tak, żeby ich jak najmniej obrazić, no ludzie, którzy po prostu chcą grać dzień w dzień, tak, siedem dni w tygodniu, najlepiej od rana do wieczora i całą noc, yy, więc musicie szybciutko wyłapać takie osoby. Bardzo łatwo, myślę, że jak poobserwujecie takiego Signala, bardzo szybko wyłapiecie, kto tam, że tak powiem, gra świątek, piątek i niedziela i zdecydowanie tak grać nie polecam, no bo szansa na sukces w dystansie jest, myślę, bliska zeru przy czymś takim, jak ktoś gra po prostu dzień w dzień. Słuchajcie, jak już będziecie mieli przerobiony OnePass Premium, to wtedy jak będziecie chcieli oszczędzić czas, wtedy zapraszam Was na programy akademia gry kropka p l. Tam jest cały zestaw wyszukiwarek, które pomogą Wam oszczędzić czas tak naprawdę, czyli tak jak powiedziałem, zaczynamy od TSUNAMI, najbardziej popularna mi się wydaje wyszukiwarka, mają największa ilość osób. Klikacie sobie takie TSUNAMI i nie musicie nic kompletnie szukać, analizować, przeglądać, nie wiem, tabelki, informacje. Macie algorytm, wypluwa Wam mecz, zobaczcie, piętnasty jedenasty, ja to nagrywam dziesiąty jedenasty, czyli już na pięć dni do przodu jest mecz Peterhead, Montrose, Szkocka Liga Pierwsza i tu zobaczycie dwa takie zakłady. Dlaczego zobaczcie takie zakłady jeden, jeden iks?
O tym przeczytacie w instrukcji, o tym Wam też za chwileczkę powiem. Słuchajcie, więc jak mamy już takie tsunami, oczywiście później jak klikniecie sobie tutaj w zakładkę archiwum na tej stronie, to również możecie sobie kliknąć na to tsunami i możecie zobaczyć, jak to tsunami nam idzie, czy trafiamy trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, czy niestety nie trafiamy trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Oczywiście ja Wam zdradzę, że no niestety nie ma takiej możliwości, ponieważ mecze często gęsto są ustawiane, odpuszczane, manipulowane, więc żaden algorytm nie ma szansy wytypowania stu procent poprawności tych meczy, ale jak widzicie, zielone przeważa, więc jest szansa tutaj wygrać. Słuchajcie, i teraz, żeby Wam nie mieszać, ja sobie wymyśliłem, i to był chyba troszeczkę błąd, bo widzę, że ludzie nie do końca to rozumieją. Pomyślałem sobie, że jest ym, wiele osób gra. Jeden ma na grę sto złotych, drugi może mieć na grę trzy tysiące, a trzeci ma na grę sto tysięcy. Są tacy ludzie w Akademii Gry, gdzie mają sto tysięcy na grę. I oczywiście ktoś, kto gra w zakłady bukmacherskie, doskonale wie, że zupełnie inaczej gra ktoś, kto ma stówę na grę, a zupełnie inaczej gra ktoś, kto ma trzy tysiące, a jeszcze inaczej gra ktoś, kto ma sto tysięcy na grę. Mi się wydawało to absolutnie oczywiste, więc pomyślałem sobie, żeby jakby zadowolić każdą z tych osób, dobiorę nad w tym tsunami, wymyślę sobie trzy strategie gry. Pierwsza strategia dla tych osób, które mają niewielki kapitał, wymyśliłem sobie i powiedziałem im na początku, słuchajcie, grajcie po prostu jedynki, nie gramy tutaj dwójek na tsunami, szybko się zorientujecie, że tu są same jedynki. Dlaczego? No jak grasz w zakłady bukmacherskie, to wiesz, że łatwiej jest trafić zdecydowanie w dystansie. Jak zrobisz sobie jakąś próbę, nie wiem, tysiąca meczy, dziesięciu tysięcy meczy, to zobaczysz, że te jedynki ci wchodziły dużo częściej niż dwójki. Więc przyjąłem założenie, że w ogóle nie gramy dwójek. Być może kiedyś to zmienię, zobaczymy, ale póki co gramy jedynki. Więc słuchajcie, pierwsza grupa osób, czyli dla tych ludzi, którzy nie chcą grać jakimiś wielkimi stawkami, proponuję zdecydowanie granie po prostu jedynki. Czyli jak tak jak tam widzieliście te Peterhead, zamykasz oczy, grasz jedynkę, nie mam pojęcia, jaki jest kurs. Moglibyśmy teraz szybciutko zerknąć, albo nie, nie będziemy patrzyli, szkoda, szkoda czasu. Sami sobie pewnie sprawdzicie. Mm, te kursy są bodajże tam ustawione w tym algorytmie, żeby się nie wyświetlały niższe niż jeden sześćdziesiąt, ale te kursy są ruchome, więc czasami e, pokazuje tu na przykład jeden sześćdziesiąt cztery, a się może okazać, że w tej chwili jak już akademicy zagrali, to kurs spadł na jeden pięćdziesiąt pięć, no ale na to już nie mam wpływu.
Słuchajcie, więc pierwsza grupa, tak sobie wymyśliłem, to będzie grupa osób, która gra jedynki. I tak, słuchajcie, teraz z uporem maniaka będę rekomendował tą grę na TSUNAMI. Tak, grajcie jedynki. Yy, ja sobie wymyśliłem jeszcze dwie, dwie opcje, czyli dla tych, którzy grają na przykład wyższym kapitałem, czyli trzy tysiące, wiadomo, że oni będą chcieli te pieniądze bardziej chronić niż ktoś, kto ma stówę na grę i gra tam za dziesięć złotych. No więc wymyśliłem sobie, że fajnie by było, żeby ci ludzie to TSUNAMI grali sobie w opcji jedynka bez remisu, czyli tak zwane jedynka draft no bet. Bardzo często, jak zobaczycie, remis ratuje nam temat i remis po prostu ratuje nasze pieniądze. I pomyślałem o trzeciej grupie ludzi, czyli tych, którzy grają naprawdę wysoką kasą. I ja znam całą masę takich ludzi i oni mi wiele razy pisali: Robert, mi wystarczy kurs na przykład w Betclicu bez podatku jeden pięćdziesiąt, ja biję za dwa tysiące, mam tysiąc zarobione i ja nie chcę więcej, mi wystarczy taki jeden strzał w weekend, zarobiłem tysiąc i, i wiesz, i mam w ciągu roku dużo kasy i fajne wakacje. Więc pomyślałem sobie, że ci ludzie, którzy mają na przykład bardzo duże pieniądze na grę, oni będą chcieli maksymalnie zabezpieczyć też swoje pieniądze, więc pomyślałem i gdzieś tam w opisie zrobiłem, słuchajcie, trzecią opcją jest dla mnie gra jeden remis. Dwójki oczywiście się zdarzają, zobaczcie, tak jak tutaj, nie ma, to nie jest jakiś tam nie wiadomo co, zobaczcie, tu jest kolejna niby jeden sześćdziesiąt sześć było na jakimś Nigers, Tornados, a Abia Warriors wygrała. To są zakłady bukmacherskie, to jest sport. My nie mamy żadnego wpływu na wynik końcowy. Nie mamy żadnego wpływu, musicie to zrozumieć. I za chwileczkę Wam pokażę, jak to wygląda, więc jak już wiecie, wymyśliłem sobie trzy koncepcje. Trzy i dlatego te typy są prezentowane w ten sposób. Myślę, że docelowo zrobię tak, żeby nie mieszać już nowym osobom, które dochodzą prawie że codziennie. Zrobimy tak, ustalę z Mirkiem, który robi to archiwum, że będziemy podawali tylko i wyłącznie kurs na jedynkę, czyli będzie, nie wiem, Wenecja, Sampdoria, kurs na jedynkę jeden osiemdziesiąt siedem. Tej całej reszty nie będzie. Wtedy to będzie łatwe i myślę przejrzyste dla Was, bo niestety te trzy opcje dla większości z Was są niezrozumiałe i nieraz się piszecie do mnie, że się motacie, nie wiecie jak zagrać, czy jeden remis, czy jeden bez remisu. No więc ustalmy teraz w tym nagraniu, grajcie jedynki, a ja Wam już pokażę za chwilę, jak to wychodzi. Zobaczcie, przejdę teraz do Excela, gdzie Mirek podsyła mi co miesiąc TSUNAMI. Mirek to jest taki bardzo miły pan, który zajmuje się tym archiwum i od kilku lat Mirek, już chyba kilka lat, robi to w sposób absolutnie profesjonalny, za co mu w tym momencie jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
Słuchajcie, mam tutaj od Mirka takie tsunami podliczenie po kolei miesiącami. Tu jest na przykład jakiś tam miesiąc maj, dwadzieścia osiem meczy, dwadzieścia cztery trafione, cztery nietrafione. Ale weźmy sobie ten wrzesień ostatni. Podsumowałem sobie, słuchajcie, policzyłem na szybko dwie opcje. Opcja numer jeden, stała stawka, gram sto złotych. Pamiętajcie, gram tylko i wyłącznie jedynki. Nie interesuje mnie nic, czyli teraz jak to słuchasz, tego słuchasz, dołączasz do tsunami, graj jedynki. Naprawdę, jak już zarobisz na tych jedynkach, to wtedy poczytaj tą instrukcję tam i być może jak będziesz grał wyższymi stawkami, wtedy skusisz się na zrobienie jakiegoś kuponu jeden draft no bet plus jeden draft no bet, ale to już nie chcę Wam mieszać. Gramy tylko jedynki. Tsunami, gramy tylko jedynki. Zobaczcie, co się dzieje. Jeśli gdzieś się pomyliłem, mogłem się pomylić, bo jestem tylko człowiekiem, dajcie mi znać w komentarzu. Stała stawka sto złotych. Zakładamy oczywiście, że gramy w Betclicu bez podatku. Jeśli ktoś nadal nie jarzy, że można grać bez podatku. Tam chyba jacyś inni bukmacherzy też, tam ktoś mi pisał na sygnalu ostatnio, że też oferują już grę bez podatku, więc no trzeba być tutaj czujnym, tak? To nie jest gra, tak jak mówię, dla kogoś, kto sobie tak przyjdzie, piw paw, piw paw, chce sobie wygrać i no nie, tak się nie wygra. To może się oczywiście udać raz na jakiś czas, ale nie stale. Zobaczcie, i mamy, tutaj nie było żadnych meczów od pierwszego, więc lecimy sobie pierwszy mecz, dwa piętnaście, słynny kurs dwa piętnaście, Japonia, więc już jak jesteście w Akademii i macie One Pass Premium, to tego meczu byście nie zagrali. No ale dobra, zakładamy, że nie macie One Pass Premium, wykupiliście tsunami, nie wiecie w ogóle, o co chodzi z tymi kursami, nie macie tej wiedzy z... Nieważne, gracie za stówę, przegraliście stówę, widzicie, tu jest minusik, minus sto. Mogę to, pod... mogę to powiększyć, jak chcecie, ale chyba nie ma sensu. Pokażę Wam sens, jaki jest w ogóle, jak można zarabiać. Tu chcę w tym nagraniu Wam pokazać, jak można tym tsunami zarabiać, jak ja gram sobie sam to tsunami, jak praktycznie miesiąc w miesiąc, oczywiście są miesiące super, a są miesiące gorsze, no to przecież wiecie, to jest, to jest normalne w zakładach, więc, więc tyle. Gramy sobie Japonię, ciach, pach, niestety nie weszła nam ta Japonia i mamy minus sto. Lecimy sobie dalej. Tu pamiętajcie, stała stawka sto złotych na każdy mecz, nic nie analizujemy, Bóg, po prostu odpalamy wyszukiwarkę, tak tam teraz widzieliście Peterhead, stówka i, i zakład zawarty. Mamy kolejne Rumunia, druga liga, dwa siedemnaście, wygraliśmy sto siedemnaście złotych, tu już jest po, zobaczcie, to jest kurs dwa siedemnaście, czyli zagraliśmy za stówę, mamy dwieście siedemnaście wygranej, odejmuję ten wkład, czyli mamy sto siedemnaście złotych wygranej. Lecimy sobie dalej, tu przegraliśmy stówę, bo był remis, bo był remis. My to dajemy na zielono, bo większość osób y, gra jeden remis, jeden bez remisu, ale tak jak mówię, Tu nie ma znaczenia, możemy tego w ogóle nie zaznaczać, nie, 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 w ogóle nie, nie patrzcie na to, to jest nieistotne. Zawsze najistotniejsze według mnie jest to, ile masz pieniędzy w portfelu i czy ta gra daje ci wygrywać, czy na niej wtapiasz. Lecimy, tak jak powiedziałem, stała stawka, stówka, stówka. Tu wygraliśmy, tu przegraliśmy, tu mamy sześć dych zarobione, tu wyszukiwarka wypluła dwa mecze i niestety minus sto, minus sto, niestety. Tu wygraliśmy dwieście trzydzieści złotych na czysto, bo zagraliśmy sobie R P A po trzy trzydzieści jakiś tam mecz. Algieria yy, minus sto. Kolejny mecz minus sto. I zobaczcie, już się ktoś może tutaj wejść do gry i powie, o Jezu, no to, to tsunami było, miało być takie rewelacyjne, a ja zagrałem dwa mecze i dwa nie weszły, bo tu był remis, a on gra jedynki, tak? I tutaj zagrałem, a weszła dwójka. Nieważne, nie patrzcie na to, zawsze będą wygrane i przewagę, wygrane i przegrane. Sęk w tym, żeby tych wygranych było więcej, żebyście tak ma-, manewrowali swoimi pieniędzmi, żeby po prostu wygrywać. Pamiętajcie, wygrana dzięki tym wyszukiwarkom jest możliwa, ale to też nie jest tak, że będziecie po prostu na ślepo strzelali i wiecie, i kasa będzie rzeką płynęła. To tak nie jest. Musicie niestety się na tym skupić, dlatego mówię, musi być jakiś plan, musi być jakaś koncepcja na grę. Musisz mieć wyznaczone pieniądze, że nie wiem, mam dwa tysiące na grę, czy tam tysiąc na grę i zobaczmy, czy ten Robert opowiada o tym tsunami, czy to jest prawda. Wchodzę do gry na przykład w grudniu i sprawdzam, gram tak jak on mówi, jedynki po kolei, co wypluje wyszukiwarka, gram jedynki, a tu za chwileczkę będzie druga opcja, jak to zrobić ze stawkowaniem. Zaraz Wam powiem, ze stawkowaniem, czyli kończąc już tą opowieść, ja chyba podobno strasznie dużo gadam, nieważne, już kończę. Stówka każdy mecz, tu niestety wtopa, tu osiem dych na plusie, dziewięćdziesiąt dwa na plusie i tu stuwa w plecy, siedemdziesiąt trzy na plusie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, zysk trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych, yield dziewiętnaście dziewięćdziesiąt cztery, grając po stówie każdy mecz, czyli dziewiętnaście dziewięćdziesiąt cztery, jak popatrzycie taki, po jakichś zagranicznych stronach, to się okaże, że to naprawdę bardzo dobrzy tak zwani typerzy, którzy gdzieś tam zajmują się tym półzawodowo, marnują na to pół życia, bo sprawdzają różne składy, osłabienia, jakieś informacje, cudawianki. Oni yield na poziomie dziewiętnastu procent to jest naprawdę uważane w świecie bukmacherki, że to jest w dystansie dziewiętnaście procent yield, to jest super wynik. Ja kiedyś Wam mówiłem, też się niektórzy czepiali, ja kiedyś Wam mówiłem yield, srelk i tak dalej, też się czepialiście, że jak to Robert, to ty yieldu nie liczysz. Oczywiście, że go liczę, tylko nie chciałem Wam już motać. Generalnie najważniejsze dla takiego człowieka, który gra w zakłady, jest to, ile ma pieniędzy w portfelu. Mi się wydaje, że to jest absolutnie najważniejsze. A uwierzcie mi, że, że różni ludzie grają i I nieważne. Najważniejsze jest, ile zarobiliście. I teraz zobaczcie, tam było trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych wygrana. Yield dziewiętnaście coś tam, tak? A teraz wrzucamy stawkowanie, o którym też chyba możecie w tej instrukcji poczytać. Wiele razy Wam mówiłem, nagrywałem filmiki. Ja po nietrafionym meczu delikatnie zwiększam stawkę. I teraz uwaga, wiele osób, którzy nie rozumieją tej gry, są po prostu takimi olewusami, krzyczą gdzieś tam mi w komentarzach, e, to on proponuje progresję. Nie, ja nie proponuję, chłopie, żadnej progresji. Progresja równa się bankrut na sto procent, wcześniej czy później. Ja nie proponuję żadnej progresji, wybij to sobie z głowy. Jeśli nie wiesz, czym jest progresja, polecam czata G P T, Google, wujka Google, oni ci to wszystko wyjaśnią. Ja ci tu nie będę tracił czasu, wyjaśniał. Nie gram żadną progresją, po prostu manewruję sobie pieniążkami, żeby tych pieniędzy przybywało i żeby nie stać w miejscu. I teraz zobaczcie, stawka wyjściowa, podobnie jak tutaj, stuwa. Gram sobie za stówę, jedyneczkę w plecy, stuwa, czyli już mam stówę przegraną. Co robię dalej? Gram za sto pięćdziesiąt złotych. Nie gram jakieś razy dwa razy, trzy razy pięć, jak nieraz złośliwi tam piszą. Nie. Gram sobie troszeczkę wyżej, sto pięćdziesiąt kolejny mecz. Co się dzieje? Trafiam po kursie dwa siedemnaście, czyli na czysto. Wygrałem sto siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt. Przypominam, gram bez podatku w Betclickach i tam w innych firmach, które, w których można grać bez podatku. Jeśli jest możliwość gry bez podatku, nie piszcie mi tutaj, że to jeszcze dwanaście procent podatku, no bo strata waszego czasu. Kolejny mecz, jeśli tutaj już jakby, nie chcę użyć słowa odrobiłem, ja to sobie mówię, pożyczyłem bukmacherowi na chwilę kasę, on mi za chwileczkę odda. No i on mi oddał, tak? Już tam jestem ileś górką do przodu, więc kolejny mecz, ja gram znowu za wyjściową stawkę stuwa, ale niestety w plecy, zobaczcie, w plecy, tak? Bo jakiś tam Uzbekistan zremisował, a ja gram jedynkę po jeden siedemdziesiąt siedem, więc przegrywam stówę. Co robię w kolejnym kroku? Znowu podwyższam delikatnie tą stawkę na sto pięćdziesiąt złotych i wygrywam dziewięćdziesiąt po odjęciu wkładu. Lecimy dalej, tu wyszukiwarka wypluwa dwa mecze, więc gram jeden i drugi za stówę, tak? I w plecy jestem dwieście złotych, więc kolejny mecz mam aż kurs trzy trzydzieści. Nie muszę tu grać za nie wiadomo ile, skoro mam dwieście złotych jakby pożyczone bukmacherowi, więc gram tylko za dwieście. Udaje mi się, wy-, ja wiem, że ktoś może napisać, a mogłeś zagrać za dwieście pięćdziesiąt. Tak, mogłem zagrać za dwieście pięćdziesiąt, ale zagrałem za dwieście. Mam wygrane na czysto czterysta sześćdziesiąt. Zobaczcie, i tak dalej, i tak dalej. Ten, ta sama koncepcja, cały czas leci ta sama koncepcja. Po przegranym odrobinę zwiększam, po jak już odrobię, to gram znowu stawkę wyjściową. I zobaczcie, co się stało. Trzy razy większy zysk, tylko delikatnie modelując tymi pieniążkami. Yield Ponad dwa razy tyle, czterdzieści jeden trzydzieści cztery. Słuchajcie, i nie przedłużając, tak można wygrywać na tsunami. Jeśli czegoś tutaj nie rozumiecie, rzućcie mi pytanie na sygnalu, na priv. Ja Wam to wyjaśnię. Jeśli czegoś tu nie rozumiecie z dobieraniem stawek, również zapraszam na info małpa akademia gry kropka p l. Postaram Wam się to wytłumaczyć. Słuchajcie, tu nie ma absolutnie żadnej wyższej matematyki. Tu jest po prostu jakieś odpowiednie zarządzanie swoimi pieniędzmi i tyle. I że tutaj będą wygrane i przegrane, to jest rzecz absolutnie oczywista. Ja nieraz nie rozumiem tych zupełnie, znaczy ja ich po części rozumiem, już tak jak Wam mówiłem ostatnio, no nie każdy się będzie nadawał do zakładów bukmacherskich, po prostu. Są ludzie, którzy chcą, żeby te wyniki były, nie wiem, non-stop na zielono. No, to jest nierealne, to jest po prostu nierealne i, i tyle. Tu trzeba odpowiednio manewrować tymi stawkami i przy tych wynikach, które robi tsunami, bez problemu jesteście w stanie wychodzić na plus. I tak jak mówię, żeby być uczciwym, są miesiące super, że można naprawdę dużo zarobić, a są miesiące takie, że gdzieś tam liczyłem coś, to było siedemdziesiąt parę złotych na plusie tylko przez cały miesiąc, ale miesiąc był mega słaby. Pamiętajcie, to nie są żarty, gram w to już ponad dwadzieścia lat i za każdym razem w zimę, grudzień, styczeń, jeszcze luty, te wyniki w piłce nożnej są po prostu dziwne. I zobaczycie, że teraz od grudnia znowu do lutego te wyniki znów będą zaskakujące pod tytułem Real Madryt gra u siebie i przegrywa na przykład z Oviedo. Wy się będziecie dziwili, a ja już wiem, że tak niestety w zimę jest. Czemu tak się dzieje? Nie mam zielonego pojęcia. Tak po prostu się dzieje. Rok w rok sytuacja się powtarza. Także jeśli macie jakiekolwiek pytania, zadawajcie te pytania. Bardzo chętnie na każde to pytanie w miarę możliwości oczywiście odpowiem. Jeśli nie ma Was jeszcze w Akademii Gry, serdecznie Was zapraszam. Naprawdę można wygrywać. I cóż, zapraszam serdecznie i tyle. Jeśli macie pytania, wbijajcie info małpa akademia gry kropka p l albo na Signala, na Priva i tyle tych moich wypocin, dwadzieścia cztery minuty starczy. Mam nadzieję, że ten mechanizm mój nad tsunami załapaliście. Jak nie załapaliście, to prześledźcie to jeszcze raz pomalutku, powolutku i zobaczycie, że załapiecie bardzo szybko i dlatego zrozumiecie, dlaczego na przykład ja się niezdrowo nie podniecam tym, jak na przykład tu mi jakiś Amazulu nie wejdzie, jest zero jeden. Wy nieraz na sygnalu piszecie, Jezu, panie Robercie, Amazulu nie weszło i co teraz? No nic teraz, to jest, no nie weszło, to już jest historia, lecimy dalej i zobaczcie, następne dziesięć meczów wchodzi i, i, i zupełnie to zmienia postać. No generalnie najważniejsze jest to, ile masz pieniędzy w portfelu. Musisz tak grać, tak musisz zastosować się do tego, co teraz powiedziałem, że no, no nie ma tu opcji, żeby tutaj, no naprawdę te algorytmy robią fajne wyniki. Ja tak jak Wam mówiłem, nie wiem czy publicznie to mówiłem, zwiększę ilość tych meczy na Tsunami, już się zwiększyłem, więc tych meczy na Tsunami będzie więcej. Dlaczego teraz jest tylko ten jeden Peterhead? No dlatego, że wykluczone jest z Tsunami, wykluczone są reprezentacje, puchary i tak dalej, a teraz, jak wiecie, same puchary i reprezentacje, więc póki co tych meczy będzie mniej, ale prawdopodobnie już od weekendu znowu będzie ich więcej. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałeczka, cześć.